Procedowania przez członków Państwowej Komisji Wyborczej tych wszystkich wątpliwości, które są podnoszone właściwie codziennie przez dzisiejszy obóz władzy, że sprawozdanie, a właściwie nie wątpliwości, tylko takich brutalnych często nacisków, że sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości, Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości powinno zostać odrzucone i powinno zostać odrzucone już dawno. To jest polityka. A my dzisiaj dla Państwa mamy arcyważny dokument, który jeszcze nigdy nie ujrzał w pełni światła dziennego, jeżeli chodzi o media, jeżeli chodzi o opinię publiczną. Ten dokument nie jest dokumentem sporządzonym przez polityków, przez ministrów, wiceministrów, posłów, senatorów, tak jak jest to w przypadku tych wszystkich dokumentów, które są składane przez dzisiejszy obóz koalicji trzynastego grudnia. To jest dokument ekspercki, sporządzony przez Krajowe Biuro Wyborcze. A więc ludzi, którzy mają często dwudziestoletnie doświadczenie i trudno ich posądzić o sprzyjanie tej czy innej opcji politycznej, skoro przez dwadzieścia lat pod różnego rodzaju rządami działając, działali po prostu w sposób obiektywny jako urzędnicy państwowi, wykonując tak jak, pole, tak jak należy, zgodnie z prawem swoje obowiązki. To jest analiza sporządzona przez Krajowe Biuro Wyborcze specjalnie na potrzeby Państwowej Komisji Wyborczej. I warto wczytać się w tę analizę, która jest analizą ekspercką, analizą obiektywną, analizą opartą na dotychczasowej praktyce i interpretacji przepisów wyborczych i działalności Państwowej Komisji Wyborczej, uwaga, na przestrzeni dwóch dekad, dwudziestu lat, ale także, co niezwykle istotne, stanowiska Sądu Najwyższego. I myślę, że najlepiej, jeżeli oddam głos tym, którzy pisali tę opinię, czy temu, kto pisał tę opinię, a więc Krajowemu Biuru Wyborczemu, bo przecież moje zdania mogą być poczytane jako informacje pochodzące od polityka Prawa i Sprawiedliwości i żywo zainteresowanego tym, żeby to sprawozdanie zostało przyjęte. Więc na bok polityka, a przechodzimy do kwestii merytorycznych i kwestii prawnych. Szanowni Państwo, pierwsze zdanie. Niniejsza analiza dotyczy informacji przekazanych Państwowej Komisji Wyborczej zgromadzonych w toku badania sprawozdania finansowego Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość uczestniczącego w wyborach do Sejmu i Senatu przeprowadzonych w dniu piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytam ten pierwszy akapit, żeby nie było wątpliwości, że ten dokument dotyczy właśnie wyborów parlamentarnych, tych wyborów i tego sprawozdania, którym wciąż jeszcze zajmuje się Państwowa Komisja Wyborcza, chociaż termin z kodeksu wyborczego już upłynął. Niezwykle ważne wycinki i cytaty z tego dokumentu.
Przepisy kodeksu wyborczego określają warunki przyjęcia sprawozdania bez zastrzeżeń, przyjęcia sprawozdania ze wskazaniem na uchybienia albo odrzucenia sprawozdania, uzależniają rozstrzygnięcie w sprawie sprawozdania od działań Komitetu Wyborczego, od działań Komitetu Wyborczego. I co ważne podkreślenie, nie może być zatem podstawą odrzucenia sprawozdania ani wskazania uchybień obiektywny wpływ, nawet obiektywny wpływ działań innego podmiotu na polepszenie szans wyborczych Komitetu Wyborczego, o ile te działania dokonane były bez porozumienia z Komitetem Wyborczym. Co to znaczy? Że nawet gdyby założyć, przyjąć taką hipotezę, która jest dzisiaj forsowana przez koalicję trzynastego grudnia, że były działania, które obiektywnie wpłynęły na kwestie kampanijne, ale odbywały się one bez porozumienia, bez wiedzy, bez zgody Komitetu Wyborczego, to one, krótko mówiąc, nie mogą być brane pod uwagę przez Państwową Komisję Wyborczą, tak jak wskazuje ten dokument, tak jak wskazują eksperci sporządzający ten dokument. Można powiedzieć, że na tym ta konferencja mogłaby się zakończyć, bo wszystkie te dokumenty, które są składane przez prokuraturę Bodnara, przez N I K, przez posłów, senatorów Koalicji głównie Obywatelskiej, przez pana Berka, te wszystkie naciski w świetle tego jednego zdania nie mają żadnego znaczenia. Nawet, nawet przyjmując oczywiście hipotezę, że miały one wpływ na działanie czy na kampanię wyborczą. Czy ktoś Państwu o tym wcześniej powiedział? Czy ci, którzy członkowie, a właściwie jeden członek, który chodzi do mediów i, do, i mówi o tym, jak powinno wyglądać działanie P K W, czy czytał ten dokument? Czy członkowie P K W czytali te dokumenty? Czy premier, czy ministrowie, czy prokurator generalny odniósł się kiedykolwiek do tego dokumentu? Nie, bo ten dokument jest niewygodny. Ten, ten dokument jest w opozycji, w poprzek tych wszystkich twierdzeń, które od wielu tygodni kłamliwie są głoszone przez dzisiejszy obóz władzy, który zmierza do tego, żeby zagłodzić Prawo i Sprawiedliwość. Kolejny cytat. Podstawą ustaleń dokonywanych w postępowaniach w sprawie sprawozdań finansowych stanowią treść sprawozdania i dołączone do niego dokumenty, sprawozdania, o czym mówiliśmy, biegłych rewidentów, wyjaśnienia składane przez pełnomocników finansowych komitetów oraz wezwanie Państwowej Komisji Wyborczej sporządzone na zlecenie P K W ekspertyzy i opinie. Szanowni Państwo, potwierdza się to, co mówiliśmy tutaj z tego miejsca z panem mecenasem przedwczoraj. Sprawozdanie jest badane. Ocena niezależnego biegłego rewidenta powinna i musi być brana pod uwagę przez członków P K W, którzy mają zdecydować, czy przyjąć sprawozdanie, czy przyjąć je z zastrzeżeniami, czy wreszcie sprawozdanie odrzucić. Nie to wszystko, co się dzieje wokół sprawozdania Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość. To nie zdanie moje, to nie zdanie polityka, to jest zdanie ekspertów z Krajowego Biura Wyborczego.
Wąski zakres środków, w które wyposażona została Państwowa Komisja Wyborcza przez ustawodawcę, odpowiada wąskiemu zakresowi sprawowanej przez nią kontroli finansowania kampanii wyborczej. To jest być może postulat de lege ferenda, postulat na przyszłość, o tym, żeby zmienić prawo wyborcze. Możemy o tym dyskutować, ale dzisiaj prawo jest jakie jest. I to prawo trzeba stosować, a nie prawo tak, jak wydaje się panu Donaldowi Tuskowi, nie tak, jak wydaje się Romanowi Giertychowi, panu Berkowi, prokuratorowi generalnemu, panu Bodnarowi. Nie oni mogą sami stanowić prawo, tylko prawo jest zapisane w ustawach i w polskiej konstytucji, między innymi w kodeksie wyborczym. I o tym też mówi ta opinia. Jeżeli chcą inaczej badać, szerzej badać, uzbroić Państwową Komisję Wyborczą w większe możliwości badania kwestii prowadzenia kampanii wyborczej, proszę bardzo, możemy o tym rozmawiać. Tylko do tego trzeba zmienić prawo. Do tego trzeba zmienić kodeks wyborczy, trzeba zmienić ustawę, musi być Sejm, Senat, podpis pana prezydenta. Tak się zmienia prawo, a nie zmienia się prawo przez uzus, przez zdanie jednego członka komisji wyborczej, który mówi w kontrze do tej opinii, ale też potwierdza, o co w tej sprawie chodzi. Bo pan mecenas Kalisz mówił po raz pierwszy, po raz pierwszy Państwowa Komisja Wyborcza będzie badała inaczej. On użył słowa merytorycznie, ja mam tu wątpliwość, czy to słowo pasuje, ale inaczej będzie badała sprawozdanie wyborcze Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego te inne komitety nie podlegały temu innemu badaniu, innemu niż przez dwadzieścia lat robiła Państwowa Komisja Wyborcza, innemu niż orzekał przez dwadzieścia lat Sąd Najwyższy pod różnymi rządami, z różnymi sędziami? Dlaczego akurat Prawo i Sprawiedliwość ma podlegać innym rygorom, bardziej ostrym, zaostrzonym w stosunku do komitetów, które już mają zatwierdzone sprawozdanie wyborcze? Dlaczego? Dlatego, że nie chodzi o prawo, tylko chodzi o brutalną politykę i próbę brutalnego pozbawienia największej partii opozycyjnej, w ogóle największej partii w Polsce, możliwości finansowych, a w konsekwencji, w konsekwencji możliwości działania. Te słowa pana mecenasa Kalisza potwierdzają to, że jest to odejście od dwudziestoletniej praktyki. Przez te naciski, przez, te, przez to wpływanie przez polityków na Państwową Komisję Wyborczą. Dlatego stoimy tutaj pod siedzibą Państwowej Komisji Wyborczej, apelujemy, powiem jeszcze więcej, łagodniej, prosimy o to, żeby wczytać się w tę opinię. Również państwa jako dziennikarze, my po zakończeniu tego, tego briefingu, tej konferencji rozdamy państwu ten dokument, tak żeby państwo mogli spokojnie również sami przeczytać ten dokument, żebyście państwo sami mogli go przeanalizować. Ale wszystko to, co mówię, ma odzwierciedlenie w tym dokumencie. Kolejny wycinek, równie ważny.
W dotychczasowym orzecznictwie Państwowa Komisja Wyborcza nie przyjmowała domniemania, a w zamian tego sta- stanowiska stanowiłoby, a zmiana, przepraszam, tego stanowiska stanowiłaby odwrót od zasad, o czym już mówiłem, wypracowanych w ciągu ponad dwudziestu lat sprawowania przez nią kontroli, finansowania kampanii wyborczych, których zasadność prowadzenia również orzecznictwo Sądu Najwyższego w sprawach skarg o uchwały odrzucające sprawozdanie wyborcze komitetów finansowych, komitetów wyborczych. Szanowni Państwo, dwadzieścia lat praktyki, dwadzieścia lat doświadczeń, dwadzieścia lat stanowiska P K W i nagle przychodzi rząd Donalda Tuska i mówi, macie orzekać inaczej, ale tylko w stosunku do Prawa i Sprawiedliwości, bo ja przypomnę, ponad czterdzieści przypadków, można powiedzieć, będących lustrzanym odbiciem tego, co nam się zarzuca. Tożsamych działań ze strony chociażby Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej. Sprawozdanie zatwierdzone. W przypadku Prawa i Sprawiedliwości wciąż oczekujemy na tę decyzję. Mowa jest w tym dokumencie również o domniemaniu. Domniemaniu. To znaczy, że jest jakieś podejrzenie. To, co kreuje dzisiejsza patowładza, że jest jakieś podejrzenie nielegalnego finansowania kampanii wyborczych, ale domniemanie, ten dokument o tym mówi, nie może stanowić rozstrzygnięcia, nie może stanowić podstawy rozstrzygnięcia przez P K W i decyzji przez członków Państwowej Komisji Wyborczej. Bo dalej czytamy, niedoskonałości systemu kontroli mogą być zatem wyeliminowane lub ograniczone przez ustawodawcę w drodze zmian ustawowych. To, o czym mówiłem, ale nie poprzez zmianę praktyki i inne traktowanie partii rządzących, a inne traktowanie partii opozycyjnej, największej zresztą partii w Polsce, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość. I jeszcze jeden niezwykle ważny cytat. Należy jednocześnie zauważyć, że rozszerzenie zakresu przesłanek odrzucenia sprawozdania, czy to w drodze zmian ustawowych, czy to w przypadku niestosowania dotychczasowej interpretacji przepisów prawa w tym zakresie, może łatwo doprowadzić do sytuacji, w której odrzuceniu podlegałby każdy niemal, każde sprawozdanie finansowe Komitetu Wyborczego mające jakikolwiek związek z działalnością innych podmiotów, w tym na przykład dysponujących środkami publicznymi. Czy o to chodzi? No gdyby o to chodziło, to również powinny być odrzucone, powinno być odrzucone sprawozdanie Koalicji Obywatelskiej. My pokazaliśmy czterdzieści przykładów takich samych działań, rozdawania czeków, występowania na różnego rodzaju eventach publicznych, pokazywania się w czasie kampanii, otwierania kładek, to już mówię o kampanii samorządowej, później kampanii do Europarlamentu. Tylko że dzisiaj do tego nie ma ustawowego umocowania, dlatego apeluję także do pana mecenasa Kalisza. Panie mecenasie, warto zapoznać się z tą opinią. Warto ją po prostu uczciwie przeczytać. To nie jest zbyt obszerny dokument. Państwa też do tego zachęcam.
I spojrzeć obiektywnie na to, jak powinno być badane sprawozdanie wyborcze. Szanowni Państwo, tyle ode mnie. Ja oczywiście jeszcze, jeżeli będą pytania, ale za chwilkę oddam głos panu, panu mecenasowi. Krótko mówiąc, rekapitulując, przez dwadzieścia lat wszystkie komitety wyborcze pod różnego rodzaju władzą, różnego rodzaju rządami, byli, zmieniali się prezydenci, zmieniały się rządy. Państwowa Komisja miała swoją stałą linię orzeczniczą potwierdzoną przez Sąd Najwyższy. Teraz ma to ulec zmianie tylko dlatego, że dotyczy to Prawa i Sprawiedliwości, tylko dlatego, że wolą polityczną Tuska, marzeniem Tuska i jego obozu jest to, żeby Prawa i Sprawiedliwości w polskim systemie politycznym nie było, mimo że zagłosowało na nas ponad siedem milionów Polaków. My do tego, na to nie pozwolimy, będziemy walczyć do końca, ale przede wszystkim prosimy członków Państwowej Komisji Wyborczej o to, żeby zachowali się tutaj obiektywnie, zgodnie z prawem, zgodnie z tym, co napisała, napisało Krajowe Biuro Wyborcze w eksperckiej opinii, o której do tej pory właściwie nikt nie mówił. Wiem, że wspominał dziennik Gazeta Prawna, może gdzieś było jeszcze to publikowane, ale tylko w wyrywkach. Za chwilkę przekażemy Państwu ten dokument i bardzo Państwa proszę o taki zwykły dziennikarski obiektywizm.
Szanowni Państwo, Krajowe Biuro Wyborcze jest fundamentem dla Państwowej Komisji Wyborczej. Bez Krajowego Biuro, Biura Wyborczego, bez tej ogromnej wiedzy, ekspertyzy i doświadczenia, Państwowa Komisja Wyborcza byłaby jedynie wydmuszką. Warto poinformować opinię publiczną, że Państwowa Komisja Wyborcza i jej członkowie nie są urzędnikami jakby pracy codziennej. Państwowa Komisja Wyborcza zbiera się raz na dwa tygodnie, raz na trzy. W okresach międzywyborczych zdarza się, że spotyka się raz na miesiąc. Członkowie Państwowej Komisji Wyborczej wykonują swoje działania zawodowe odrębnie od funkcji sprawowanej właśnie w tym organie, a zatem ich wiedza, a jednocześnie zaangażowanie jest limitowane. Jeżeli więc, tak jak przytoczył tutaj ekstensywnie dosyć opinię, analizę wewnętrzną Krajowego Biura Wyborczego, Państwowa Komisja Wyborcza nie będzie polegać na działalności Krajowego Biura Wyborczego, które zatrudnia wybitnych ekspertów, także pracowników naukowych z wieloletnim, wydaje się, unikalnym doświadczeniem. Nikt takiego, nikt takiej wiedzy i doświadczenia w Polsce nie ma, oprócz właśnie ekspertów z Krajowego Biura Wyborczego. Jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza nie będzie bazować na tej wiedzy, to ja jako członek Państwowej Komisji Wyborczej w poprzedniej kadencji śmiem twierdzić, że ich decyzja będzie decyzją e, bez merytorycznej podstawy i wiedzy. Dlatego ten trzynastostronicowy dokument stworzony przez ekspertów w Krajowym Biurze Wyborczym, który Powiedziałbym, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jasno wskazuje, dlaczego sprawozdanie finansowe Komitetu Wyborczego tej właśnie partii Prawa i Sprawiedliwości nie może zostać odrzucone. Jeżeli ono będzie odrzucone, ono po prostu nie będzie miało podstaw merytorycznych, nie będzie miało podstaw prawnych, a zatem członkowie Państwowej Komisji Wyborczej, no ci oczywiście, którzy za tym zagłosują, wydaje mi się, z punktu widzenia prawa będą, będą mogli podlegać odpowiedzialności cywilnej. I to jest na tyle rzecz niespotykana, że rzeczywiście przez ostatnie dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, jak działa system finansowania partii politycznych w Polsce, z taką sytuacją nie mieliśmy do czynienia. Chciałbym jeszcze jedną rzecz tutaj opisać, która bardzo smuci, wydaje mi się też nie tyle partie polityczne, polityków i opinię publiczną, ale samą P K W. Mianowicie jeden z członków P K W już dawno wydał niejako wyrok w tej sprawie. Jeżeli więc mamy do czynienia z informacją w istocie, jak ta osoba będzie głosować, to ta osoba, i to jest mój apel, byłego członka Państwowej Komisji Wyborczej, ale także wyborcy, podatnika i obywatela, żeby ta osoba wyłączyła się od orzekania w tej sprawie. Bo jeżeli mamy do czynienia z pewnym sądem, który przed wydaniem wyroku już ten wyrok komunikuje, to jest to sytuacja w demokratycznym państwie prawa absolutnie niedopuszczalna. Tak więc apeluję do pana mecenasa Ryszarda Kalisza, żeby wyłączył się z decyzji w zakresie Prawa i Sprawiedliwości i w tej w sprawie, w sprawie sprawozdania finansowego, bo w, wielokrotnie już w mediach oświadczał, jak będzie głosował. To jest sytuacja niedopuszczalna i to rzutuje na, cało, na cały organ, jakim jest Państwowa Komisja Wyborcza, która przez bardzo wiele lat cieszyła się dużym zaufaniem. Przypomnę Państwu, że wybory w kowidzie, które były ekstremalnie trudnymi wyborami dla Państwowej Komisji Wyborczej, zostały, prze, prze, zostały przeprowadzone bezbłędnie, właściwie perfekcyjnie i klasa polityczna nie podważała wyboru pana prezydenta Andrzeja Dudy na to stanowisko. A więc dzisiaj, rekapitulując, chcę powiedzieć, Krajowe Biuro Wyborcze wykonuje bardzo dobrą pracę. Przez ostatnie dwadzieścia dwadzieścia pięć lat stało na straży przepisów prawa. Co więcej, edukowało polityków, edukowało pełnomocników finansowych, jak radzić sobie z tymi bardzo trudnymi i zawiłymi elementami finansowania partii, partii politycznych i nikt przez ostatnie dwadzieścia pięć lat nie miał do Krajowego Biura Wyborczego żadnych uwag, pretensji. Dzisiaj, jeżeli decyzja zostanie podjęta, wydaje się inna niż wynikająca z tej oto analizy i opinii, będzie to wotum nieufności wobec Krajowego Biura Wyborczego, a są to, podkreślam, bardzo merytoryczni eksperci, którzy pracują na rzecz Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania w tej kwestii? Bo my oczywiście za chwilkę ten materiał do państw, Państwu rozdam, tak żeby Państwo jeszcze mogli sami własnym okiem, w sposób rzetelny, dziennikarski, z taką rzetelnością dziennikarską spojrzeć na ten materiał. No a później, jak rozumiem, w sposób uczciwy przekazać je opinii publicznej i tym wszystkim politykom, którzy opowiadają te niestworzone rzeczy, czym powinna zajmować się komisja, Państwowa Komisja Wyborcza i jak powinna w tej sprawie zadziałać.
Maciej Zoma, Telewizja w Polsce. Ja mam jedno pytanie właśnie o analizę, którą Państwo zaprezentowaliście. Czy mając takie potężne narzędzie, powiedzmy jakiś konkretny argument w ręce, coś, co stworzyło właśnie Krajowe Biuro Wyborcze, jesteście Państwo spokojniejsi, jeżeli chodzi o to, jaka będzie decyzja za tydzień w sprawie subwencji?
My jesteśmy, panie redaktorze, szanowni państwo, spokojni, jeżeli w tej sprawie decydować będzie prawo. Jeżeli będą decydować przepisy ustawy, jaką jest kodeks wyborczy. Jesteśmy spokojni, jeżeli członkowie Państwowej Komisji Wyborczej zachowają się tak, jak ich poprzednicy przez dwadzieścia lat, jeżeli będą podchodzić do sprawozdania Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość w taki sam sposób, jak do pozostałych sprawozdań pozostałych komitetów. W tym wypadku bylibyśmy spokojni, natomiast nasza obawa jest, patrząc na te brutalne, jeszcze raz podkreślę, naciski, które mają zmusić Państwową Komisję Wyborczą, zmusić członków Państwowej Komisji Wyborczej do tego, żeby złamali dwudziestoletnią praktykę, żeby bez podstawy prawnej odrzucili sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości, żeby inne prawo i inne reguły stosowali wobec Prawa i Sprawiedliwości i pozostałych partii politycznych, których sprawozdania zostały już zatwierdzone. Tak, tu ta obawa jest, bo ewidentnie to jest to marzenie Donalda Tuska i, i dzisiejszej patowładzy, żeby po prostu te, to finansowanie odebrać. To na koniec, szanowni państwo, żeby zrekapitulować i jakby wybić gwóźdź do tej fałszywej, pokrętnej, kłamliwej argumentacji patowładzy, ostatni wycinek, ostatni cytat z tego dokumentu. Działania podmiotów innych niż komitety wyborcze, proszę o uwagę, nie podlegają kontroli ani ocenie dokonywanej przez Państwową Komisję Wyborczą. Szanowni Państwo, koniec i kropka. Więc te wszystkie dyrdymały opowiadane o tym, jak powinna Państwowa Komisja Wyborcza badać Fundusz Sprawiedliwości, inne wątki, jak powinna się w to zagłębiać, ta ekspertyza obraca w perzynę. Mówi, że to są bzdury, to jest kłamstwo, że nie ma do tego podstawy prawnej, że to będzie po prostu de facto złamanie prawa stosowanego przez ostatnie dwie dekady, stosowanego przez dwadzieścia lat. Więc apel także do rządzących, przeczytajcie tę opinię, chociaż patrząc na to, jak łamane jest prawo w Polsce w wielu obszarach, być może naiwne moje stwierdzenie, przeczytajcie tę opinię, stańcie w prawdzie i powiedzcie, doskonale wiemy, że wszystko to, co robimy, jest w poprzek prawa, jest w opozycji do prawa, jest bez podstawy prawnej, jest brutalnym, politycznym naciskiem na członków P K W po to, żeby pozbawić Prawo i Sprawiedliwość finansowania albo ograniczyć to finansowanie. Szanowni Państwo, tak jak obiecałem, e, Panie mecenasie, jeżeli mogę, rozdam Państwu egzemplarze. Oczywiście możecie Państwo dopytywać Krajowego Biura Wyborczego o tą analizę Państwowej Komisji Wyborczej, ale myślę, że też warto zapytać tych, którzy twierdzą zupełnie inaczej, chociaż twierdzą z powodów politycznych. I to będzie chyba najlepsze zakończenie tej naszej dzisiejszej konferencji. Panie mecenas, pani redaktor.